Biwak na 254-metrowym kominie. Rumuński śmiałek Flaviu Ceaușescu oraz jego dziewczyna Diana Zaur wspięli się na nieużywany komin o wysokości 254 metrów. Podróż na szczyt zaczęli w świetle księżyca po to, aby później rozbić na samym szczycie budowli biwak i spędzić noc w namiocie. Oczywiście całość nagrali i umieścili w internecie. Na nagraniu widzimy m.in. jak rano Flawiu żongluje brzoskwiniami tuż nad brzegiem wewnętrznej krawędzi komina, a następnie wchodzi na balustradę i przechodzi po niej kilkanaście kroków dookoła budowli. Oczywiście barierka, po której idzie, jest tak zardzewiała, że nikt o zdrowych zmysłach nie podjąłby się tego wyzwania. No ale cóż, śmiałkowie są z Rumunii, a to prawie jak Rosja. Śmiałkom nic się na szczęście nie stało, prawdopodobnie już przed południem zeszli niezauważeni na dół. Całe kilkuminutowe nagranie z wyprawy możemy zobaczyć oczywiście na YouTube, bo czym byłoby takie wejście, gdyby go nie uwiecznić i nie zamieścić w sieci.